Jeszcze wcześniej mieszkałam właśnie w Krakowie i e, tam patrzyłam to na jak myślałam o piesce i właśnie szkolenia. No i właśnie wzięłam.
Dobrze rano
No, no tak się
Ale te wszędzie są takie sztuczne żabki, wyglądają ładnie.
Pięknie. Towarka. Już ona chowana jest sama. Ona się tak ten.
Nie, generalnie wcześniej na przykład.
Bo, bo psy miały charakter dobry naprawdę, żeby pani coś przyciągał.
Nie, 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 mi się wydaje, że po prostu jej też właśnie brakuje towarzystwa psów, bo tak jak się patrzy, to ona nie jest agresywna ani nic, to, to, to nie. Na przykład wcześniej jak
No tak, bo ona jest taka aktywna, ona tak.
na przykład wcześniej jak ludzie, no to musiała podlecieć do każdego i przynajmniej go powąchać, o. No to tak. Natomiast teraz jak im więcej żeśmy ją, z nią chodzili właśnie po Ogrodzieńcu, czy właśnie tutaj, to ludzie ją już w ogóle nie interesują. Czy, czy właśnie...
Uwaga,
Zresztą...
no tak jak
Czy teraz jak żeśmy byli, to, to nie, ją to po prostu nie interesuje.
No nie, bo im więcej się wychodzi, nie? Ale nasza też zaczęła się tak zamykać, więc wzięła ją zaraz do Krakowa parę razy.
No.
Przeciągła ją, przeciągła ją po autobusie.
Dobrze, nie?
No, natomiast y, właśnie pies. Jak tylko szczaiła gdzieś psa, to po prostu bę, koniec, możecie tu nie mówić, nic. Po prostu ten pies i ona musi podejść do niego, tylko właśnie to zależy od dnia i czasami podejdzie go, żeby go tylko wąchać i ewentualnie szczeknąć na koniec, żeby wiedział, że to ona tam stoi.
No brakuje jej tego. Ona nie wie, jak się zachować z tym psem.